Witam w magazynie N B A, Wojtek Michałowicz.
You get up, don't feel too good about yourself. Get up by fifty if you can. But if they make a run on you, which they're gonna do, you gotta be ready for that mentally.
Przekonamy się dziś, że pod wodzą Doca Riversa L A Clippers wypłynęli na szerokie wody. Także, że David West i jego Indiana Pacers mierzą nawet w mistrzostwo.
Such an unselfish, such an underrated star.
Zgłębimy też tajemnicę sukcesów Toronto Raptors i ich prawdziwego lidera, czyli rozgrywającego Kyle'a Lowry'ego. Zaczynamy!
Lowry takes it three and makes it three. Kyle Lowry connects. Showtime! Look at that! Oh, baby! Oh, I'll tweet it in. Oh, my! You are watching what greatness is all about. Oh, you've got to love that action!
Na początek zajmiemy się seryjnie ostatnio wygrywającymi L A Clippers, którzy nie mają sobie od dawna równych nad Pacyfikiem.
Guys, let's play, all right? Let's play.
Let's go. fifteen. Go fifteen.
Przystępując do obecnych rozgrywek, Clippers wiedzieli, że przed nimi poważne wyzwanie – przebicie się do ścisłej elity N B A.
Go roll!
Dlatego szefowie klubu z L A uznali, że najlepszym na to pomysłem będzie oddanie drużyny we władanie coacha, który wie, jak zdobywa się mistrzostwo, Doca Riversa.
I look at it as an opportunity to create history, to create our own history.
Uznałem to za okazję do stworzenia nowej historii, nowej marki. To dla mnie wielkie wyzwanie i coś, co mnie nakręca i skłania do działań.
So it's a great challenge for me, and that's what drives me, that's what pushes me. Good job, guys. Good job. Good job.
Clips on three. One, two, three.
Jednak sezon N B A jest długi i pełen przeciwności. W przypadku Clippers do tych ostatnich zaliczała się konieczność grania przez pięć tygodni bez lidera, Chrisa Paula. Jednak krótko po jego powrocie na parkiety Clippers wreszcie zaczęli funkcjonować na miarę ich ogromnego potencjału.
Paul go to the basket, lay it in. Wow!
The Los Angeles Clippers come into Oklahoma City and win.
The point guard and the head coach are like the head coach in football and the quarterback.
Rozgrywający i szkoleniowiec są w koszykówce jak w futbolu coach i quarterback.
You have to have a relationship.
Muszą mieć wspólny język, obustronne zaufanie, a Chris bardzo chce takich relacji.
You have to have a trust, and Chris wants to be coached.
It's good! Oh, Chris Paul, a terrific shot. The Clippers get a solid
Three over New Orleans.
He wants to win.
Chris ma głód sukcesów oraz jest mądry i twardy jak nikt z jego talentem.
He's a smart player, and he's a tough player on top of his talent.
Oh, what a fake high off the glass it is. And the Clippers, third consecutive win.
Wspaniale jest widzieć, jak wszystko zaczyna działać, ciągle czeka nas jednak wiele pracy. Pod nieobecność rozgrywającego Clips odpowiedzialność za wyniki spadła na Blake'a Griffina i sprostał on wyzwaniu. A gdy C P trzy wrócił do gry, notowania świetnego skrzydłowego jeszcze poszły w górę.
The Clippers will walk away with a fourth consecutive win.
He's the first guy in the gym, works as hard as anybody on our team.
B G jest pierwszy na treningach i pracuje jak nikt.
He really wants to be great.
Naprawdę chce być wielkim koszykarzem.
The L A Clippers are gonna make it five in a row.
Jest naszym M V P przez cały sezon, mecz w mecz. Rozkwitamy jako drużyna za jego sprawą.
The Clippers, the hottest team in the league right now, having won six in a row.
Najważniejsze jednak, że Paula i Griffina łączy przekonanie, że wspaniała przyszłość jest na wyciągnięcie ręki.
Paul to Griffin. That is so hard to easy score plus one. Clippers win it. They won their seventh in a row.
Z każdym sezonem doskonalimy się jako koledzy z drużyny, lepiej się rozumiemy, dlatego z każdym rokiem stajemy się lepsi.
The Clippers win eight in a row for the Clippers.
Przed każdym kolejnym meczem mówię mu wprost, nikt ci nie zastopuje, a on już w to wierzy.
Oh,
Dopiero co Clippers byli niepokonani przez trzy tygodnie w jedenastu meczach, czym zapewnili sobie miejsce wśród potentatów Zachodu.
The Clippers win their eleventh straight win.
Clips nie są jednak oceniani na podstawie triumfów w sezonie zasadniczym. Zespół nieustannie wzmacniany jeszcze przez Riversa ma się w pełni wykazać w nadchodzącym playoffs. Nie będziemy rozliczani za sukcesy sezonu zasadniczego. Wszystko to jednak ma nas przygotować do playoffs. Wtedy musi nadejść nasz czas. Chcę iść w górę, ciągle do przodu, dotrzeć do wielkiego finału, wygrać co się da. Będzie to trudne, ale dysponujemy kolekcją graczy, których stać na bardzo wiele.
Przegląd aktualności musimy zacząć od nowego rozdziału w historii najbardziej zwycięskiego w dziejach koszykarskiego coacha.
When you have a chance to get Phil Jackson to run your team, you do it.
Gdy pojawia się szansa, by twoim zespołem rządził Phil Jackson, robisz to już.
Plain and simple.
Witamy cię tu, gdzie zaczynała się twoja przygoda w N B A, w nowojorskich Knicks.
Welcome back to where it all started, your original home in the N B A, the New York Knickerbockers.
I have some things to say that I think are important for the fans to hear.
Mam do powiedzenia coś, co jest najważniejsze dla fanów Knicks. Chcemy budować wielki zespół.
We want to build a team. The idea of developing a culture is an overwrought word in the N B A right now, but that's the cachet, I think, that brought me here.
Tworzenie nowej koszykarskiej kultury to wyświechtane określenie, ale właśnie dlatego tutaj jestem.
Developing a mindset in which focus is a capability.
Chcemy stworzyć podstawy pod system gry, w którym piłka będzie w ruchu, będzie mnóstwo podań i wszyscy będą się nawzajem kreowali.
Developing the system so that balls are moved and passes are made and people make cuts to create open opportunities for teammates.
W tym szczególnym miejscu nie wyobrażam sobie innej koszykówki.
This is the best place to play basketball.
To have Phil Jackson as your front man, as the guy who's going to make the call to the free agent and say, how about us?
Dysponować tej miary frontmanem, który będzie w kontakcie z graczami do wzięcia i będzie im o Knicks przypominał, to wielka rzecz.
It's hard to do much better than that.
He's highly successful. Everybody knows this.
Phil sięgał szczytów, wszyscy to wiemy, ale jak to osiągnąć w tym klubie?
But how does it translate? And I think that's, that's what everyone's wondering.
Nad tym się wszyscy głowią.
There are players that are on benches, that are on teams, and are gonna be available, can come in and assist and help build a team.
Są w tej lidze gracze przesiadujący na ławkach, będący do pozyskania. Właśnie oni mogą nas wzmocnić.
It's just a wonderful opportunity to do something that I love, and that's be with a basketball team, hopefully create a team that loves each other and plays with each other.
To wspaniałe, że mam tu okazję robić coś, co kocham, tworzyć zespół, w którym wszyscy będą do siebie pasować i będą grać dla wspólnego dobra. Odnotujmy teraz kolejne rekordy N B A.
Ray Allen comes back with a three.
Najlepszy w dziejach snajper w rzutach za trzy punkty Ray Allen wyprzedził właśnie Allena Iversona na dwudziestym pierwszym miejscu strzelców wszechczasów.
Out to Allen. Fakes the three, one dribble, puts it up. Bang! Talk about guys that can shoot it.
Paul Pierce, one of the best in the business at giving those pump fakes. If you leave your feet, you're in trouble.
Tymczasem Paul Pierce zajął na tej liście osiemnastą lokatę, która wcześniej należała do Patricka Ewinga.
From Pierce, again drives on Booker and scores. Tough shot. And that guy's not ready to be a role player yet. He's still got some life left in him.
Yeah, you're right.
W tej samej klasyfikacji Dirk Nowitzki plasuje się już tuż za Jerrym Westem, Reggie Millerem, Kevinem Garnettem i Alexem Englishem na dwunastej pozycji.
Just like that, he just bypassed Hondo. John Havlicek, twenty-six thousand three hundred ninety-seven points in his career.
Bycie wymienianym obok tych wielkich to niezwykły honor. Cieszę się każdym rokiem w tej lidze i każdą chwilą tej niezwykłej koszykarskiej przygody.
What an amazing run of games for Anthony Davis.
Anthony Davis stał się natomiast najmłodszym od czasów Shaqa O'Neala, który w jednym meczu zdobył czterdzieści punktów i dwadzieścia zbiórek.
A record-setting night for Anthony Davis, first in franchise history with a forty twenty game.
Koledzy powiedzieli mi, że korzystają z mojej energii, chcą, bym dokonywał wielkich rzeczy. Nie mogę więc inaczej. Robię wszystko, by mój zespół wygrywał.
Anthony Davis rising. Got it! forty. forty on the number. forty.
Świętowano także w Cleveland. Uhonorowano tam Zydrunasa Ilgauskasa za lata gry w barwach kawalerzystów, wysyłając na wieczną emeryturę jego numer jedenaście. Nie jestem w stanie wyrazić swej wdzięczności za wszystko, czego tu doświadczyłem od całego Cleveland i miejscowego klubu. Dziękuję, że to miejsce mogę z dumą nazywać moim domem. Spotkamy się teraz z wzorcowym, omal silnym skrzydłowym Davidem Westem z Indiana Pacers.
Hi, this is David West, and this is my N B A one oh one.
Every coach that he's ever played for has called him a consummate professional.
Such an unselfish, such an underrated star.
He gets to the free throw line, he takes you off the dribble, and he's deadly from seventeen, eighteen feet.
West.
He's a solid player.
Great addition by Larry Bird to the Pacer team, not just on the court, but his leadership, professionalism.
Their stars get all the bump, but the people around that team know of his value.
As a rookie,
Gdy byłem debiutantem, od P J Browna i Stevie'ego Smitha uczyłem się najwięcej na temat N B A i samej gry, na czym korzystam do dziś. Mówili, jak budować kondycję i psychikę, jak wszystko ustawiać dla dobra długiej kariery.
The approach you have to have, you know, to have a long career in the N B A.
Najlepszą szkołę dał mi wtedy w Milwaukee Toni Kukoc, który mi przy okazji udowodnił, że ciągle się liczy i nadal ma świetny rzut. Byłem młody, nogi mnie niosły, myślałem, że zabiegam Kukocza, ale pokazał mi, co to znaczy pewność i mądrość, co ciągle ma wpływ na moją grę.
The veteran schooled the rookie there.
Has gone up each year that he's been in the N B A, and he's developed into a much more confident player now.
West, tough shot, he knocks it in.
So many offensive weapons for David West. Very good facing the basket. He could put on the floor a ton of pivots and up and under moves.
What a shot from West! He is so smooth. I tell you, what a luxury to have a guy who really, he just doesn't make negative plays.
Względem obrony najwięcej przejąłem od Stacey'a Augmona. Jak grać ciałem, jak korzystać z warunków fizycznych, jak stanowić barierę nie do przejścia.
Against guys.
David West, big time strength, no denying him.
Kluczem do moich sukcesów są nieustanne wątpliwości. Zawsze stawiano pod znakiem zapytania moje umiejętności na każdym etapie mojej kariery.
Boy, has he answered the call. He's been a leader on and off the floor for this team and individually improved his skills, improved his game, so that now he is a legitimate all-star.
Millsap gets around. Curry turned Ibaka around and hit the jumper. Oh, man!
Beautiful move.
Connor with it back here to Tim Duncan and one! Rubio late shot clock, didn't have time for that pass, but they got it away. Shumpert on the throwdown.
Rebound, change. Westbrook.
Do zakończenia sezonu zasadniczego zostało mniej niż miesiąc, a Toronto Raptors pozostają trzecią potęgą na wschodzie N B A za sprawą Kyle'a Lowry'ego.
Hi, this is Kyle Lowry. I'm a point guard for the Toronto Raptors.
The Bulldog. The Bulldog gets there.
Count the bucket.
I guess people say
Kibice komplementują mnie przydomkiem Bulldog. Ja go nie lubię.
Bulldog coming downhill.
To opisanie tego, że nigdy nie odpuszczam.
Underneath, Lowry fading shot, good!
Zrobię wszystko na przekór przeciwnościom, na całego.
One thing about Kyle Lowry, never afraid to take a big shot.
Bez względu na to, przeciwko komu i gdzie to się dzieje.
Here's Lowry. Lowry on the move, spin move, oh, how sweet it is! Kyle Lowry, dynamic move.
W każdej sytuacji.
Here's Lowry, the break, got it! Kyle Lowry from downtown burns the net.
Czy to w meczach przedsezonowych, czy już w trakcie rozgrywek, jestem w stanie zaatakować każdego i to bez żadnych zahamowań.
Kyle Lowry, the heart, the soul, the leader of this team.
To właśnie za sprawą swego nieustannie bardzo wojowniczego kombo kanadyjski zespół jest jedną z największych rewelacji rozgrywek dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście i zajmuje najwyższą pozycję na wschodzie N B A w całej swojej historii. Trafiłem wreszcie do wielkiej drużyny, poważnej organizacji. W efekcie wzmacniania naszego składu i ja musiałem się doskonalić. Naszym celem było przebicie się do playoffs, a ja robię, co jestem w stanie.
Lowry with the steal. Lowry drives by Chalmers. Drives in transition. Amir throws down.
Zawsze musiałem coś udowadniać i nieustannie słyszałem, że tego nie umiem wystarczająco dobrze, a tego po prostu nie dam rady.
Guys, and that was a great pass.
I always got something to prove, and, you know,
A ja byłem zdeterminowany, by przekonać, że jest inaczej, a ciągle chcę być jednym z najlepszych na mojej pozycji.
For me, it's, you know, always gonna be a chip on my shoulder no matter what happens to prove that I can, you know, and I want to be one of the best at my position in this league.
Kyle Lowry, who has just notched his second triple-double of the season.
Come on, y'all. Let's keep going. Go. We're not letting nobody beat us on this home, home court. Let's take advantage of this early game. Win on three. One, two, three. One. Good work.
W Raptors od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku nie brakowało markowych koszykarzy, ale nie ulega wątpliwości, że to Kyle zintegrował wszystkie elementy. Jesteśmy zespołem od pierwszego do piętnastego w składzie, mamy snajperów, obrońców, gości od zbiórek, rozgrywających, którzy podadzą jak trzeba, a rzucających obrońców mamy z piekła rodem.
Stolen by DeRozan, DeRozan on a three on one to Lowry, back to DeMar DeRozan for the two-handed T O hammer.
Dysponujemy koszykarzami, którzy naprawdę tworzą drużynę, dlatego tak dobrze działamy. Mamy też wspaniałego coacha, świetnych asystentów, właściwych ludzi zarządzających kadrami, w tym nasza siła. W obliczu playoffs występujący w N B A już ósmy sezon Lowry zdaje sobie sprawę, że jego Raptors będzie coraz trudniej pozostawać zespołem, który zaskakuje tak wielu. Świetnie było być poza uwagą radarów i tego, że mówiono głównie o prawdziwych potentatach. My pływaliśmy na niskiej fali. Zawsze lepiej być myśliwymi niż zwierzyną. Z nami ciągle tak trochę jest.
Hi, I'm Erik Spoelstra, head coach of the Miami Heat and a Filipino American. Devastation caused by the recent typhoon in the Philippines has been catastrophic, and millions of children have been impacted. The N B A family is teaming up with UNICEF to bring life-saving, clean water, food, medicine, and shelter that are urgently needed. Join our team. Support UNICEF. Thank you, and Maraming Salamat po.
Showtime, baby.
Let's go! Come on, Spirit! Hey, one stop.
Play! Play! Play!
W naszym programie nie może zabraknąć dźwiękowego zapisu rywalizacji na parkietach N B A.
We all know we want to win. We need to win, but we can't press, fellas. All right, it's not gonna happen on the first play. We gotta go through the whole game. We gotta go through everything. We gotta go through the highs and lows. Let's stick together no matter what, man. We're a team.
Wade plays it off the board and lays it in. He invented that one.
We gotta amp everything up. Everything's gotta come up. Our physicality up. Our rebounding up. Our awareness up. Everybody, let's go.
Boozer rejected by Howard.
Keep attacking. Get, your goal is to get it in the paint, make them all come to you, and if they don't come to you, shoot it.
Williams dancing, falling away, line drive, he nails it.
Woo!
Hey, I'm hot. I'm hot. Find me. I'm hot. Real hot.
There's Boozer, the rainbow.
One of the things that we've done well tonight, continue to do it for the next quarter and a half, is keep moving the basketball. Everybody find good shots.
Westbrook, beautiful pass to Durant. Gorgeous setup.
Pushing that thing, let's run with them. They're pushing it. We gotta get back. Keep going, yo. Tighten up on D.
Nice feed to Parsons. What a pass from Howard.
No shortcuts in this game. It's hard play for forty-eight minutes. Lock them up down here. Lock them up. Defense.
It won't go. The Celtics with another offensive rebound, but a big block by Nets.
Enough of the my bads. No more my bads. All right, everybody just play.
Najwyższy już czas na efektowną ostatnią prostą naszego programu. Zacznie ciągle pełen inwencji D-Wade.
Wade plays it off the board and lays it in. He invented that one.
The only play he had, he passed it to himself.
Trevor Ariza przypomni, że w marcu nie miał sobie równych w trójkach.
Shot clock winding down. Oh, my goodness. As you just said, a bad shot is better than no shot.
And that is proof positive.
That's better than a turnover.
Wojownik Steph Curry udowadnia, że już jest nie tylko supersnajperem.
Behind the back to David Lee. Pretty is that?
Kolega Marcina Gortata, Bradley Beal, zrobił wiele, by jego Wizards wygrali w Orlando.
Blocked. Wow. What a defensive play by Bradley Beal at the other end.
Nikt nie lubi występować w roli, w której musiał wystąpić Omer Asik.
Oh! I didn't come for the massage. I came for the facial. Omer just got posterized.
W efekcie popisów swego playmakera Grizzlies znów są w pierwszej ósemce zachodu.
Conley with four, with three, in the lane for the lead. Yes, with one point five.
Conley gets the floater. A little flex.
Młody lider Utah Jazz, Alec Burks, lubi czasem improwizować.
Jackknife it up. Oh, can I say it?
Here.
Houdini! Well, another beautiful baseline move.
Rakietowy Patrick Beverley miał wiele do udowodnienia w Miami.
Beverley throws it down, coast to coast, and finishes with a slam.
Great play by Patrick Beverley.
The hustle of Patrick Beverley. He's very aggressive.
Zadaniowiec Kris Humphries wreszcie ma okazję wystąpić w roli głównej.
Gets it to Humphries, throws it up. Got it! Kris Humphries at the buzzer! We're going to overtime! Oh, my, my, my. You didn't write that one up.
Jesteśmy już na szczycie tej listy przebojów w pełnym znaczeniu tego słowa.
Oh, jam by Blake Griffin! The Flying Lion!
Nocą z soboty na niedzielę jesteśmy z Canal Plus Sport w Oakland, gdzie Warriors będą wreszcie chcieli pokonać Spurs.
That is something, folks.
A w niedzielny wieczór w Canal Plus Family występ Marcina Gortata i jego Wizards w Denver.
Sure was.
A na do widzenia mamy jeszcze najefektowniejsze akcje Kyle'a Bulldoga Lowry'ego. Do zobaczenia w kolejny czwartek.
To Lowry now. Lowry up top. Terrence Ross throws it down.
Big time pass.
Take it away. Lowry lays it up and in.
He gets one of those a game. He's remarkable. He comes behind you, picks your pocket.
Kyle Lowry with a circus shot.
Big time shot.
When you look at the success as of late of the Toronto Raptors, a lot of it has to do with Kyle Lowry in shooting the three.
Well, shooting the three and running the team as well. And a superior quarterback, getting people in offensive sets and getting good shots. Lowry's been the story here tonight for Toronto.
Gets free with the screen, and he drills the three. Here's Lowry, finds Amir, and he throws down the hammer.
And Lowry corkscrews under the bucket and puts it in.
Four seconds, three seconds. Lowry has it blocked, gets it back, fires it. Good. Count the bucket. Lowry takes it strong to the rim and lays it softly.
He is a great competitor.
Lowry, the deep three. Lowry. Lowry on the move. Spin move. Oh, how sweet it is. Kyle Lowry. Dynamic move. Out in transition, up top. Lowry feeds it.
He is leading this team, and you always want that from your point guard.